Radio Z Gold. Zawsze wielkie przeboje.
Radio Z Gold.
Witam słuchaczy Radia Z Gold i czytelników Giżycko.info. Naszym gościem jest pani sędzia Anna Maria Wesołowska, zaproszona przez Centrum Profilaktyki Uzależnień i Integracji Społecznej w Giżycku. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie, sędzia w stanie spoczynku.
Pani sędzio, proszę mnie poprawić, jeśli tutaj zdarzą się jakieś pomyłki. 32 lata orzekała pani w sprawach karnych. To były takie naprawdę bardzo mocne przestępstwa, bo jak udało mi się dowiedzieć, to byli obcinacze palców, było wywożenie do lasu, różne, różne naprawdę straszne rzeczy. Wszyscy słuchacze i czytelnicy też powinni kojarzyć panią z takiego dokumentu fabularyzowanego, który był w jednej stacji telewizyjnych. I wreszcie jest pani taką prekursorką nauki młodzieży właśnie w tych sprawach karnych, w tych sprawach prawnych. I tutaj pozwolę sobie panią zacytować. Nie mogę pogodzić się z tym, że bardzo mało edukacji prawnej poświęca się dzieciom. Nie mogę pogodzić się z tym, że dzieciaki coraz częściej zamiast w ławkach szkolnych zasiadają na ławach oskarżonych. I tutaj są dwie przyczyny. Jedna to jest taka, że rzeczywiście bardzo mało tej edukacji prawnej, a druga to, że wciąż, mimo tego, że postęp idzie tak bardzo do przodu, wciąż zbyt mało rozmawiamy z dziećmi. Która jest bardziej trafna teza?
I jedna, i druga. Edukacja prawna ciągle jest w zalążku. Dlatego ja podziwiam miejsca, które walczą o to, żeby z tą edukacją prawną do młodzieży dotrzeć. Systemowej nie mamy, ale chociażby takie spotkania są dla dzieciaków na wagę złota. Tylko że dzisiaj nie wystarczy edukować tylko młodzież. Potrzebna jest ta edukacja każdemu z nas, również rodzicom. Dzisiaj wychować dziecko w tych trudnych bardzo warunkach, gdzie jest przemoc, te wzorce płynące z mediów też nie zawsze są właściwe. Wychować dziecko jest trudno. W związku z tym rodzicom jest potrzebne również uświadomienie, jakie są zagrożenia dzisiejszej współczesności. Edukacja prawna dzisiaj musi się zaczynać, jak ja to mówię, od przedszkola, bo tam dzieci mówią już o swoich problemach. Tam na czwartym miejscu mówią, chcielibyśmy, żeby rodzice z nami rozmawiali. To jest nasze marzenie. Na pierwszym miejscu, żeby rodzice się nie kłócili, żeby tata nie szarpał mamy, żeby rodzice nie używali brzydkich słów, żeby rodzice nie pili alkoholu i nie palili. Czy możemy w to uwierzyć? Ja za pierwszym razem, jak usłyszałam marzenia polskich przedszkolaków, nie mogłam w to uwierzyć, bo ja wierzyłam w to, że dzieci myślą o laptopie, telefonie komórkowym, fajnej zabawce, żeby zostać policjantem. Nie sądziłam, że tak bardzo walczą o rodzinę. Czyli dzisiaj wszystko, co może wspomóc rodzinę, jest bardzo ważne. Jest na wagę złota.
Mamy to szczęście, że gości Pani teraz tak jakby świeżo po spotkaniu z giżyckimi gimnazjalistami. I pytanie krótkie i proste, jak wrażenia?
Młodzież fantastyczna, bardzo wrażliwa, mocno reagująca, ale mająca te same problemy, które ma młodzież w całej Polsce. To jest młodzież, której chcieliśmy dać wszystko, a zapomnieliśmy o tym, że najważniejsza jest rozmowa z dzieckiem i wymagania. Dziecko szczęśliwe to dziecko, któremu stawia się granice, od którego się wymaga, żebyś wyprała swoją bieliznę, posprzątała po obiedzie, wyniósł śmieci. Niestety gimnazjaliści, kiedy im dzisiaj mówiłam o tym, że to jest ich obowiązkiem, obowiązkiem płynącym z kodeksu. Rodzic, który nie wymaga od dziecka, wymaga sam pomocy. Takiemu rodzicowi powinno się ograniczyć władzę rodzicielską. Jest rodzicem niewydolnym wychowawczo. Nie potrafi przygotować dziecka do życia. Oczywiście gimnazjalista mówi, o, teraz mam się uczyć. Powinniśmy zacząć wcześniej. Ale w każdym wieku należy pamiętać, że wymagania to jest świadectwo miłości, dojrzałej miłości rodziców.
I właśnie tutaj nie gości Pani też u nas nad Niegocinem po raz pierwszy, bo wcześniej też było tego typu spotkanie. Tematyka tych spotkań jest naprawdę bardzo rozległa, bo i pojawia się grooming, do niedawna bardzo obco brzmiące nazewnictwo, tak? Pojawia się ta wczesna inicjacja seksualna, używki. Jak znaleźć te 20-15 minut, żeby móc właśnie powiedzieć o tych wszystkich rzeczach?
Rozmawiamy dłużej, bo rozmawiamy przynajmniej 2 godziny. Przy czym młodzież doskonale zna te problemy. Jest taka piosenka, wy dorośli nic nie wiecie, w jakim dzieci żyją świecie. To nam ten świat jest obcy, bo nie rozmawiając z dziećmi, nie znamy ich problemów. Młodzież wie, wystarczy hasło hejt i oni wiedzą, o co chodzi, bo sami często na własnej skórze tego doświadczyli albo są sprawcami cyberprzemocy, przemocy rówieśniczej. Oni tylko muszą zrozumieć, że nie warto. A ponieważ są bardzo wrażliwi, są uczuciowi, jeżeli na dodatek powiemy o granicach, których przekraczać nie wolno, jeżeli poznają przepis, który mówi, że nękanie innej osoby to nie zabawa, to nie wygłupy, to przestępstwo zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności, a jeżeli ofiara targnie się na własne życie do 10 lat więzienia, zaczyna w ich głowach się coś budzić. Świadomość, że chociaż wokół świat jest podły, to my chcemy, żeby on był inny, że warto, a poza tym, że no jednak to nie jest zabawa, to nie wygłup, to przestępstwo.
No właśnie, poruszyła Pani bardzo ważne słowo, bo jest to świadomość. Czy ta świadomość wzrasta, czy jakby jest jej coraz mniej?
Wśród młodzieży oczywiście, dzieci.
Niestety świadomość, gdzie jest granica między dobrem a złem, wygłupem a przestępstwem, żartem a wykroczeniem, coraz bardziej się zaciera. Dlatego tak ważna jest praca z dziećmi, tak ważna jest profilaktyka i to zaczynając już od przedszkola. Jeżeli idę do przedszkolaków i pytam, co byście chcieli zmienić w swojej grupie? Żeby mnie nie gryźli, nie kopali po brzuchu, nie pluli. Gimnazjaliści powiedzą, żeby mnie nie izolowali, żeby na mnie brzydko nie mówili, żeby się ze mnie nie śmiali, prawda? Każda grupa wiekowa ma swoje problemy, ale przecież to wszystko są zachowania przemocowe. Podstawienie nogi koledze to nie zabawa, to przestępstwo. Gdyby ktoś mi podstawił nogę, może iść za naruszenie nietykalności cielesnej do więzienia. Natomiast my nie zwracamy na to uwagi. Ktoś kogoś popchnie, ktoś przepchnie, ktoś na kogoś nabluźni. Idziemy dalej, no mówimy nie rób tak. Ale dzieci muszą wiedzieć, że to nie chodzi o to, że tak robić nie wolno, tylko po pierwsze to jest przestępstwo, a po drugie spójrz, twojemu koledze jest przykro. Powinniśmy uczyć dzieci empatii również. Nie wystarczy mówić nie wolno, bo nie wolno, tylko nie wolno, ale dlaczego? Bo sprawiasz przykrość, sprawiasz ból, a poza tym jesteś przestępcą, jak tak robisz.
Czyli oczywiście konsekwencje poniesie taka osoba.
Oczywiście i to jest najważniejsze, żeby była ta nieuchronność prawa, nieuchronność konsekwencji. Nam jest nieraz łatwiej przymknąć oko. Był taki etap zamiatania sprawy pod dywan. Myślałam, że to gdzieś się skończy. Nie, nie kończy się. W wielu miejscach nadal tak jest. Szczególnie bolą sprawy rodzinne, kiedy nie chcemy się wtrącać. To są sprawy rodzinne w czterech ścianach dziejące się. Po co ktoś obcy? Nie. Musimy mieć wszyscy świadomość, że tam, gdzie ktoś doznaje krzywdy, my wszyscy mamy obowiązek reagować. Bo jeżeli ja nie zareaguję na krzywdę dziecka za ścianą, to moje dziecko, widząc to, cierpi, bo ono jeszcze ma wiarę w to, że świat jest dobry i że się powinno reagować.
No właśnie, chyba z takiego przekonania też zaczęła Pani prowadzić zajęcia również z przedszkolakami, bo to jest taka, no można powiedzieć tak śmiechem żartem, najbardziej naiwna grupa, ale też najbardziej otwarta na te problemy, na to, jak postępować, co robić, a czego nie robić.
To znaczy, to jest ta grupa, która jest najbardziej dojrzała społecznie. To jest niesamowite, ale przedszkolaki jeszcze znają granice, jeszcze wiedzą, że nie wolno zabrać nikomu ołówka, gumki, że nie wolno nikogo uderzyć. Wśród gimnazjalistów nie ma już takiego przekonania. Zabór Zabranie komuś 5 złotych to nie jest przestępstwo, bo co to za pieniądze, prawda? Pacnięcie kogoś w głowę, no to się zdarza. To już nie jest coś złego. W związku z tym tak zawsze się zastanawiam, jaki my dorośli dajemy tym maluchom przykład, że z takich cudownych dzieci, wierzących w to, że świat jest dobry, sprawiedliwy, wyrastają już gimnazjaliści, którym te granice się kompletnie pozacierały. Dzieci fajne, w środku dobre, ale granic brak.
Pani sędzio, dokładnie 231 spotkań profilaktycznych tutaj w Giżycku zorganizowała policja. Do tego mamy jeszcze działania Centrum Profilaktyki, Straży Miejskiej, różnych, różnych instytucji, które się zajmują tą pomocą społeczną też. Ruszyła akcja Giżycko mówi nie dla hejtu. Co jeszcze możemy tutaj w Giżycku zrobić dla tej naszej młodzieży?
Bądźcie w każdym takim miejscu, gdzie coś się dzieje, pokazujcie dobre przykłady. Kiedyś interesowały media tylko złe sytuacje. Dzisiaj pokazuje się to, co może zmienić polską rzeczywistość. I to cudownie właśnie, że tutaj u was się tak dużo dzieje. Może dlatego ta młodzież jest taka otwarta, dlatego jest wrażliwa i tę wrażliwość widać, bo oni aż buzują tymi emocjami. Ale musimy też pamiętać, że nie ma dzisiaj miejsca, gdzie nie ma problemów. Ogromnym problemem nadal są przecież narkotyki, używki. Ogromnym problemem jest rozpad rodzin. Nikt nie mówi o tym, że dzieci wtedy są kompletnie zagubione, tracą poczucie bezpieczeństwa. Więc na co dzień musimy rozmawiać i to nie z jedną grupą, ale właśnie ze wszystkimi, z babciami, z dziadkami, z rodzicami. Musi się włączyć Kościół, wszystkie instytucje pomocowe, media. Dzisiaj macie ogromne zadanie przed mediami jest. Musicie pokazywać te przykłady, które zmieniają na lepsze polską rzeczywistość.
I takich przykładów wydaje mi się, że w Giżycku nie brakuje, ale też chciałabym zahaczyć o temat taki dla rodziców, stricte właśnie dla rodziców, co mają robić, czy świadomy dorosły to jest to świadome dziecko.
Świadomy dorosły to jest przede wszystkim rodzic, który wymaga, stawia granice, jest konsekwentny, tylko że na to wszystko potrzebny jest czas. Dzisiaj rodzice biegną, gonimy za wszystkim i często o tym zapominamy. Dlatego jest potrzebna ta chwila refleksji, bo kochamy nasze dzieci do granic możliwości. Tylko często jest to taka niezbyt rozsądna miłość. Nie wymagam, bo mam poczucie winy. W związku z tym daję dziecku wszystko, co tylko mogę, nie żądając nic w zamian. Dlatego rodzicom dzisiaj tak ważne jest uświadomienie, Przede wszystkim tego, że dziecko to też człowiek, chociaż mały, ale że widzi, słyszy i czuje. Jak taki maluch mi mówi, pani sędzio, bo oni się kłócą, zamykają drzwi i myślą, że ja nie słyszę. A ja słyszę i tu mi wszystko pęka, pokazując na serduszko. To gdyby rodzice mieli tego świadomość, przecież przy tym maluchu by się nie kłócili, nie używaliby tych brzydkich słów, nie szarpaliby się, może mniej pili. Ja taką mam nadzieję, że jeżeli dzieci do nas przemówią, to po prostu zaczniemy się zmieniać. Cudowna jest rola dzisiaj babci. Ja przeczytałam ubiegłoroczne badania, że nadal rodzice są na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o takie zaufanie dziecka do dorosłego. Ale później jest babcia, później są wychowawcy, nauczyciele i dziadek też. Czyli cała rodzina dzisiaj ma ogromne znaczenie, zawsze miała, ale szczególnie w dzisiejszej rzeczywistości, tak bardzo trudnej, bardzo przemocowej, ta rodzina dla dziecka jest podstawą.
Jeśli jeszcze wrócimy na koniec do tematu cyberprzemocy, w Giżycku mieliśmy takie przykłady stosowania, niestety tragiczne w skutkach. I w dalszym ciągu, tak jak rozmawiam z policją, to jest w dalszym ciągu właśnie ten temat taki niezbadany, wciąż dość grząski. Jak sobie właśnie poradzić z tym dzieckiem w sieci?
Przede wszystkim rozmawiać i nie pozwolić na to, żeby dziecko w tej sieci było samotne, bo ono jest wówczas narażone na wiele przykrych niespodzianek. Dzieci o tym nie wiedzą. Dzieci nie wiedzą o tym, że osoba, która próbuje z nimi zawrzeć znajomość, może być przestępcą. Nie wiedzą o tym, że zaglądając do stron pornograficznych, narażają się tak naprawdę na nieszczęśliwe życie w przyszłości. A nie mówią nam o wielu sytuacjach, dlatego że wstydzą się nam o tym powiedzieć. Dlatego rolą każdego rodzica jest dzisiaj taka rozmowa z dzieckiem, żeby to dziecko miało do niego zaufanie. Ja dzisiaj mówię, nie wstydź się, to nie jest twoja wina, że pokazuje ci się niechcący strona pornograficzna. Rodzice o tym nie wiedzą, że te strony się pokazują, bo dzieci o tym im przecież nie mówią. Nieraz policjanci się żalą, mówią, pani sędzio, po tym spotkaniu pani z dziećmi to gdzieś się całują, a dzieci dzwonią, że pornografia. Ale lepiej, żeby reagowały na wszystko, co je, tak, na wszystko, co je zaskakuje, niż żeby się z tym oswoiły. Bo jeżeli dwunastolatek mówi, pani sędzio, niech pani się tą inicjacją za wczesną, tak to nazwał, nie przejmuje za bardzo, bo dla mnie ten seks to jak pójście do sklepu, to ja jestem przerażona. 64% polskich gimnazjalistów, chłopców, codziennie sięga do strony pornograficznej w internecie. To jest przerażające. Ale czy ktoś o tym wie?
Dzisiaj jak o tym dzieciakom powiedziałam, chłopcy się uśmiechnęli. No takie jest życie, pani sędzio. Ja wiem, tylko że rodzice o tym nie wiedzą. Dlatego muszą rozmawiać. Nie sięgaj do tego. Dlaczego? Wytłumacz temu dziecku. Tylko sam też musisz być w miarę dobrym przykładem. Rodzice ciągle zapominają, że dziecko nie będzie robiło tak, jak rodzic mówi, tylko tak, jak rodzic robi.
Jak się podoba w Giżycku?
Giżycko jest piękne i coraz piękniejsze, aż ma się ochotę tutaj przyjeżdżać. I rzeczywiście cieszy mnie jedno, że dużo się dzieje, jeżeli chodzi o profilaktykę, bo ja widzę to po dzieciakach. Bo jeżeli dzieci żywo reagują, to znaczy, że nie boją się mówić, tylko trzeba z nimi na co dzień, na okrągło, bo profilaktyka to jest taka praca u podstaw, o której nie można zapominać. Nie można zrobić pogadanki i iść spać spokojnie. Nie. Trzeba cały czas pilnować, żeby to się utrwaliło.
W planach kolejne odwiedziny jeszcze ma Pani u nas?
Tak, jeszcze mam się z wami spotkać w marcu i cieszę się, dlatego że fajnie jest, jak coraz większa grupa społeczności uczestniczy w tego typu spotkaniach, bo jeżeli mamy okazję się spotkać wszyscy, to zaczynamy inaczej na siebie patrzeć, inaczej ze sobą rozmawiać. Nie jesteśmy anonimowi. Wiemy, że jesteśmy fajni, bo jesteśmy fajni. Tylko nie możemy zamykać się w czterech ścianach i czekać, że coś samo się naprawi.
Rodziców jak najbardziej chyba musimy zaprosić tutaj na spotkania z Panią.
Postarajcie się, ja mówię, że to warto przez megafon w kościele ogłaszać wszędzie. Przyjdźcie, kochani, pomożemy, porozmawiamy, pomożemy sobie nawzajem.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem była pani sędzia Anna Maria Wesołowska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Z Gold. Zawsze wielkie przeboje.
Radio Z Gold.